Cześć, tutaj Leszek. Inspiracją do nagrania tego wideo była jedna rolka, którą przez przypadek wyprodukowałem sobie na Instagramie. Tu ładuje się na słońcu licznik. Tu ładuje się prawy pedał. Nie, to lewy. Tu ładuje się prawy. Tu ładują się przerzutki. Tutaj się jeszcze ładuje tylne światełko. Tutaj jest zasilacz, który ładuje powerbank, żeby się wszystko na jutro naładowało. Nie sądziłem, że kilka kabelków i trochę elektroniki może wywołać tyle emocji. Dlatego dziś o czasach, które kiedyś były, a teraz nie ma. Proszę pani, czy Leszek wyjdzie na rower? Leszek nie wyjdzie na rower. Ma lekcję do odrobienia, truje dostał z matematyki. Nigdzie nie idziesz, gnoju. Dzisiaj nie ma żadnych konkretnych ustawek? No siema, stary. Nie było mnie dzisiaj na ustawce, wiesz co, bo sobie źle ustawiłem synchronizację kalendarza. Współcześnie największym problemem podczas ustawiania się na rower jest na przykład niedziałający plik G P X, albo że grupa nie udostępniła go, przez co nie widzimy, ile metrów przewyższenia będzie na dzisiejszej trasie i nie można sobie tego porównać z danymi barometrycznymi dotyczącymi kierunku wiatru na powrocie po dwudziestym ósmym kilometrze. Ty no stary, no miałem jechać, no ale nie wysłali śladu, no. Tak, ja też tęsknię momentami za czasami, kiedy nie było komórek i internetu. Jednak kto z nas chciałby żyć w czasach, gdy jedyną formą komunikacji była budka telefoniczna, a źródłem informacji telegazeta. Pamiętając czasy żetonów Telekomunikacji Polskiej, nie czuję się lepszy. Po prostu mogę bardziej doceniać to, co mamy dziś i mniej narzekać, gdy to coś zaczyna zawodzić, w sensie elektronika. Inaczej wyglądamy. Niegdyś wszyscy jeździliśmy w tym samym. W tym samym, w czym graliśmy w piłkę, goniliśmy po lesie i bawiliśmy się w chowanego albo w harcerza. Koszulka, krótkie spodenki, trampki i go web. Względnie bejsbolówka z pięcioma paskami, no bo taka, która ma pięć naszywek, jest oryginalna. Dziś masz na sobie mega obcisłe spodenki z dedykowanymi pod tyłek wkładkami perforowanymi i gdzie każda sama w sobie kosztuje więcej niż twój pierwszy zestaw korków do haratania w gałę na podwórku, które mierzyłeś pewnie na tekturze na jakimś bazarze. Dezodorancik, kawka, latte bez laktozy. Oczywiście, jakbyśmy musieli nadal jeździć w majtkach i bazarowych trampkach, to byśmy to robili. Jednak o wiele wygodniej jest robić to w dedykowanej, profesjonalnej odzieży, bo można śmigać dalej i zdecydowanie rzadziej doświadczać bólu, infekcji, otarć. Ale wiadomo, kiedyś to było, a teraz to nie ma. Kiedyś to były rowery, a teraz to nie ma. Za moich czasów to rower dwadzieścia kilo ważył i wszyscy żyli i jeździli, a teraz Były stalowe i ciężkie. Do tego jednak nie można było tworzyć konstrukcji tak aerodynamicznych na skutek braku odpowiednio lekkiego materiału, którego można by było dać nieco więcej tu i tam. Dlatego tak cieniutkie były te framesety, a w kołach stożki wynosiły dwa centymetry, no bo to wszystko ważyło. Dziś z kolei jest tak, że dominuje aluminium i karbon. Niesamowicie lekki, wytrzymały, plastyczny, oczywiście na etapie produkcji. Dzięki temu można stworzyć różne fikuśne kształty i producenci się prześci- prześcigają w tym, który rower będzie miał o jedną milionową lepszą aerodynamikę, lepszy C X. Dlaczego tak się stało? To jest de facto wina zawodowego peletonu. Producenci kapitalistyczni ścigali się w tworzeniu coraz nowocześniejszych rozwiązań dla prosów. Tam pół kilo ma ogromne znaczenie. Trzy kilogramy na y, przestrzeni ostatnich y, trzydziestu lat to jest kosmos. Potem technologia zarezerwowana tylko dla zawodowców zaczęła tanieć na skutek usprawniania procesów, a do tego kilkukrotnie wzrosła nasza siła nabywcza. I oto proszę, za dwie wypłaty statystyczny Polak ma rower na karbonie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Bardziej komfortowy, lżejszy, no i pewnie dla niektórych o wiele lepiej wyglądający. Tylko trzeba zrozumieć, że każde rozwiązanie, choć lepsze, może mieć swoje wady. Komórki trzeba ładować w przeciwieństwie do budek telefonicznych. Tak samo karbon, choć ma mnóstwo zalet, to ma także swoje minusy. W razie dzwona nie wygina się, tylko pęka. Ale to nie jest też tak, że pęka od każdego jednego uderzenia. Tak też często się mówi, wytykając wady karbonu, że on jest o wiele mniej trwały, że jest jak z plastiku. To nie jest prawda. Można zaliczyć dzwon i rower będzie cały. Wszystko zależy od naszego dzwona. Niemniej najczęściej to jest tak, że rower karbonowy rozpada się w drobny mak wtedy, kiedy stalowy wygiąłby się po prostu w chińskie osiem. Jednego i drugiego najczęściej już nie uratujesz. Ale czy to usprawiedliwia pogląd mówiący o tym, że kiedyś było lepiej? Nie. Kiedyś było inaczej. I do tego mamy ogromny sentyment. Napęd. Kiedyś i dziś. Łomatko, ile tutaj się słyszy narzekania. A bo kiedyś to było tak, że łańcuch starczał na lata. Mój dziadek ma taki rower i ma oryginalny łańcuch. Teraz to wszystko jest takie cienkie i skomplikowane. Zawsze można sobie kupić rower z ostrym kołem i jednym przełożeniem. Problem zostanie rozwiązany. Wraz z rozwojem techniki i rywalizacji Shimano oraz SRAM tworzyło się coraz lżejszy osprzęt, także coraz bardziej skomplikowany. Nas też zaczęło być stać nie tylko na najbardziej toporne rozwiązania z zakresu napędu, jak w komunijnym B M X-ie z lat dziewięćdziesiątych, Ale także na elektryczne przerzutki, na przykład z serii sto pięć, przez co coraz więcej rowerów w sklepach posiada takie rozwiązania, a jednocześnie nie są to maszyny, które kosztują po dwadzieścia trzydzieści tysięcy złotych. One się pojawiają w coraz tańszych rowerach. Panie, ale jak to się potem psuje ta elektryka? No właśnie problem w tym, że to się nie psuje. Najwięcej do powiedzenia odnośnie trwałości kaset, łańcuchów, D I dwa mają ci, którzy widzieli ten sprzęt raz na oczy. Co ile to się ładuje? Nie wiem, co miesiąc? Co dwa, zależy ile jeździsz. I kwestia jest taka, że ja to ładuję i ja o tym muszę pamiętać, a nie ty. Dla ciebie nadal są także dostępne mechaniczne przerzutki. Wszystko ma swoje wady i zalety. Skąd moim zdaniem bierze się takie przekonanie, że starsze napędy były lepsze? Wigry albo B M X no nie miały przerzutek. Były za to grube zębatki zrobione ze stali. Łańcuch d-, ważył dwa razy tyle, co współcześnie. Do tego ty, twoja babcia czy dziadek robił na tym rowerze dziennie osiem, a nie osiemdziesiąt kilometrów po górach z mocą czterech watów na kilogram. Dlatego ten rower przez dwadzieścia lat jeździł i pewnie dalej jeździ na tym samym osprzęcie. Liczniki, które teraz stały się komputerami. Kiedyś to były liczniki. Najpierw na lince, potem były takie, co cykały o szprychy, następnie z kabelkiem i magnesem, takie elektroniczne. Teraz to są już komputery. Większość z tych urządzeń ma większą moc obliczeniową niż P C z Windowsem trzy jedenaście. Tak, wiem, to też trzeba ładować. A Sigma z lat dziewięćdziesiątych to chodziła na jednej bateryjce przez dwa sezony i w dodatku się nie wieszała. Jednak nie ma co ukrywać. To były z perspektywy czasu prymitywne urządzenia, ale te nadal da się kupić i to za grosze. Ale kiedyś na licznik zbierałem przez cały rok i zakup takiego za siedemdziesiąt złotych był wydarzeniem, przez które nie spałem przez trzy noce. A pamiętacie te tabele z wymiarami kół, aby poprawnie urządzenie zliczało prędkość? No to były piękne czasy i w dodatku nie było internetu i nie było tutoriali, jak to wszystko poustawiać. Trzeba było przeczytać instrukcję obsługi, taką papierową. Jednak teraz chcemy pomiar prędkości poprzez G P S, no i też więcej danych. Chcemy korzystać z rozwoju technologii, ale przede wszystkim zależy nam, kolarzom, na wymianie tych danych z chmurą, mieć dostęp do archiwum, mieć dostęp do Stravy, wrzucić to także, nie wiem, na Facebooka, rywalizować na segmentach, odczytywać wiadomości podczas jazdy, przypomnienia o jedzeniu i piciu, przypomnienie o sikaniu, średnie tempo, ostrzeżenia przed zakrętami, ostrzeżenia meteo, prędkość wiatru, lokata w segmencie, wysokość, nachylenie, pozostały wznios, brak wzniosу, aktualne przełożenie. Ach. I tak pięknie wkraczamy w kolejny rozdział dotyczący mnogości czujników. Tętno, kadencja, moc, kondycja baterii w przerzutkach, prędkość obrotowa koła z piasty, hydratacja, rodzaj oświetlenia, radar wsteczny z kamerą, temperatura ciała, prędkość wzrostu paznokci. Kiedyś nic z tego nie było i ludzie żyli. Ja to miałem Sigmę, która nie miała opcji nawet podłączenia jakiegokolwiek czujnika. Czy da się bez tego wszystkiego uprawiać kolarstwo? Da się. Tak samo jak da się przebiec maraton w trampkach. Tylko po co z tego rezygnować, jeśli kogoś stać na te wszystkie dodatki?
A jeśli komuś to sprawia radość, wydawanie kasy na gadżety, trzeba doceniać rozwój technologii, jeśli kogoś cieszą liczby. A jeśli nie cieszą, to na szczęście żyjemy w Polsce, a nie na Białorusi. Jest pełna wolność, wolność także słowa i można mówić, że ktoś rozrzuca kasę na niepotrzebne czujniki i jest debilem. Jednak na szczęście większość uczciwych sportowców amatorów wydaje swoje pieniądze. Płaci przy tym także V A T, a importer czy też sklep płaci podatek dochodowy. Dzięki temu ty masz światło na ulicy, na które także możesz narzekać, bo tak bardzo dzisiaj cię rozwścieczyli ci wszyscy gadżeciarze, którzy nie zrobiliby ani kilometra bez pulsometru, bo kiedyś nie było pulsometru. Kiedyś to było. Po co narzekać na rozwój technologiczny? Po prostu kup sobie antyczny rower ze wszystkimi tymi starymi systemami z lat dziewięćdziesiątych. Ofert w polskim internecie na takie zabytki jest mnóstwo. Do tego zostaw telefon komórkowy w domu. Następnie kup sobie licznik magnetyczny za siedemdziesiąt złotych, taki sam jak w latach dziewięćdziesiątych. Idź na rower i po prostu ciesz się życiem. Do tego załóż na siebie zwykły dres bawełniany, zwykły t-shirt, bo to wszystko to jest twój wybór. Ale nie narzekaj, że inni chcą korzystać ze zdobyczy współczesnych technologii. Mi też wiele rzeczy się nie podoba. Sposób konsumpcji treści, no nie wiem, TikTok mnie denerwuje, ale nie mówię, że ci, którzy z niego korzystają, to są idioci. Albo ilość oszustw w internecie. Jednak wolę być okradziony online, niż jak dawniej w bramie, tracąc dwa mleczne zęby. Mnie też denerwuje, że bez internetu nic nie działa, ale nie, nie chcę wrócić do ery wzywania pogotowia przez budkę telefoniczną, która jest półtora kilometra od domu. To narzekanie moim zdaniem jest wyrazem jakiegoś sentymentu. Rozwój technologiczny zawsze jest obarczony ryzykiem, wadami i nie każdy będzie za tym wszystkim nadążać. Ja, my w pewnym momencie też przestaniemy. My też kiedyś będziemy mówić, że kiedyś to było. Jednak zostawmy sobie swoje sentymenty i poglądy dla siebie. Nie, nie krytykujmy tradycjonalistów ani geeków technologicznych. Jesteśmy jedną kolarską rodziną i niezmiennie pozostaje to, co najważniejsze. Radość z uprawiania sportu, oderwanie, alternatywa w stosunku do domu i pracy, satysfakcja z najmniejszych sukcesów, dbanie o zdrowie swoje własne, żeby żyć jak najdłużej. Te wszystkie chwile i te wszystkie sukcesy, które odnosimy za sprawą sportu, są warte tyle samo dziś, co dawniej. Tylko narzędzia do ich zdobywania się zmieniły. Warto jest o tym pamiętać. Warto także pamiętać o y, wizycie w moim sklepie. Nie mam Patronite'a, ale mam fajne ciuchy. Mam także y, w opisie link również do mojego Instagrama, do którego śledzenia także zapraszam. Cześć.
I love you so I'm losing my mind. I can't see 'cause you made me blind. I play the game, I cross my heart and I I love the way you make me lose my mind. I can't see 'cause you made me blind. I play the game, I cross my heart and I hope.